Witam, witam na kanale AudioCzytamBooki. Oto przed Państwem rozdział ósmy książki pod tytułem Rodzina Połanieckich. Gdziekolwiek jesteście, cokolwiek robicie. Jeżeli możecie, rozsiądźcie się wygodnie i życzę miłego słuchania. Odpowiedź Maszki, którą Połaniecki odebrał w dwa dni później, brzmiała: W dniu wczorajszym nabyłem krzemień. Jakkolwiek z listu Maryni można było przewidzieć, że rzeczy wezmą taki, a nie inny obrót i młody człowiek powinien był być na to przygotowany, wiadomość sprawiła na nim wrażenie uderzenia piorunu. Zdawało mu się, że stało się zarówno niespodziewane, jak niepowetowane nieszczęście, za które cała odpowiedzialność spada na niego. Pani Emilia, znając lepiej niż ktokolwiek przywiązanie Maryni do krzemienia, miała również przeczucie, którego nie potrafiła ukryć, że przez tę sprzedaż sprawa zbliżenia do siebie dwojga młodych ludzi utrudnia się w wysokim stopniu. Maszko, jeżeli nie ożeni się z Marynią, mówił Połaniecki, to złupi starego Pławickiego w ten sposób, że swoją opinię ocali, a tamtego zostawi bez grosza. Gdybym był sprzedał tę sumę pierwszemu lichwiarzowi, stary by się wykręcał, coś spłacał, więcej obiecywał i ruina krzemienia przewlokłaby się o całe lata, w ciągu których mogłoby się zdarzyć coś pomyślnego, a przynajmniej byłby czas sprzedać krzemień w dobrych warunkach. Teraz, jeśli zostaną bez grosza, to będzie moja wina. Ale pani Emilia patrzyła na sprawę także z innej strony. Nie tylko w tym złe, mówiła, że krzemień został sprzedany. Gdyby to kto inny przyczynił się do tego, nie pan, i to zaraz po bytności u Maryni, cała rzecz nie miałaby tego znaczenia. Ale to właśnie jest najgorsze, że Marynia tak bardzo nie spodziewała się tego po panu. Połaniecki odczuwał to również dobrze, że zaś przywykł zdawać sobie jasną sprawę z każdego położenia, rozumiał więc także, że Marynia jest dla niego tak dobrze, jak stracona. Wobec tego pozostawało jedno – przyznać, iż tak jest, zapomnieć o niej i starać się o inną żonę. Ale cała dusza Połanieckiego buntowała się przeciw temu. Naprzód jego uczucie dla panny Maryni, jakkolwiek nagłe, nieumocnione ani czasem, ani bliższą znajomością, jakkolwiek oparte przeważnie na uroku niemal wyłącznie fizycznym, jaki jej postać na nim wywarła, wzrosło w ostatnich tygodniach znacznie. Sprawił to i jej list, i budzące się w Połanieckim przekonanie, że, że jej wyrządził krzywdę. Brało go teraz nad nią litość i nie mógł o niej myśleć bez wzruszenia. Skutkiem tego samo uczucie powiększyło się o te dwa pierwiastki, grające nader ważną rolę w każdym męskim sercu. Następnie ów energiczny, muskularny człowiek nie umiał nigdy poddawać się biernie zbiegowi zdarzeń. Natura jego wprost nie mogła tego znieść. Widok trudności podniecał go właśnie do czynu. Na koniec sprzeciwiła się zaniechaniu Maryni i jego miłość własna. Myśl, że musi kiedyś sam przed sobą przyznać, że był tylko sprężyną w ręku takiego Maszki, jednym ze środków do jego celu, że mu się dał zużytkować, a przynajmniej użytkować, napełniała go wściekłością. Choćby Maszko nie otrzymał ręki Maryni, choćby skończyło się na krzemieniu, i to już było dla Połanieckiego więcej niż mógł wytrzymać. Teraz brała go niepowstrzymana ochota wystąpić przeciw Maszce, narzucać mu kamieni pod nogi, pokrzyżować przynajmniej dalsze jego plany i pokazać mu, że jego adwokacki spryt w zetknięciu się z prawdziwą męską energią nie wystarcza. Te wszystkie i szlachetniejsze, i mniej szlachetne powody popychały Połanieckiego z nieprzepartą siłą do przedsięwzięcia czegośkolwiek, do jakiegoś działania. Tymczasem położenie było tego rodzaju, iż nie pozostawało niemal nic do roboty. W tym przeciwieństwie tkwił właśnie dramat. Siedzieć w Reichenhallu, pozwolić Maszce przeprowadzać swoje plany, rozciągać swoje sieci, starać się o rękę panny Pławickiej? Nie, za nic. A więc co? I na to ostatnie pytanie nie było odpowiedzi. Po raz pierwszy w życiu Połaniecki miał takie uczucie, jakby go uwiązano na łańcuchu i im mniej był przyzwyczajony do takiego położenia, tym znosił je trudniej. Poznał też po raz pierwszy w życiu, czym jest bezsenność i rozdrażnione nerwy, ponieważ Lidka w ostatnich dniach znów czuła się gorzej, więc nad całym towarzystwem zawisła ciężka jak ołów atmosfera niepokoju, w której życie stawało się nieznośnym. Po upływie tygodnia przyszedł znowu list Maryni. Tym razem nie było w nim wzmianki ani o Połanieckim, ani o Maszce. Marynia donosiła tylko o sprzedaży krzemienia, bez żadnej skargi, bez żadnego objaśnienia, jak się sprawa odbyła. Ale z tego właśnie można było wnosić, jak głęboko dotknęła ją ta sprzedaż. Połaniecki wolałby był, żeby go o nią oskarżała. Rozumiał przy tym dobrze, że milczenie o nim w liście dowodzi, jak dalece został wykreślony z serca tej panny, podczas gdy milczenie o Maszce może dowodzić czegoś całkiem przeciwnego. Ostatecznie, jeśli jej tak chodziło o ten krzemień, to mogła do niego wrócić, oddając dzisiejszemu właścicielowi jego swą rękę. Może więc porała się właśnie z tą myślą. Stary Pławicki miał wprawdzie swoje szlacheckie uprzedzenia i Połaniecki liczył na nie, ale uważając go przede wszystkim za egoistę, przypuszczał, że w danym wypadku poświęci dla własnej wygody i córkę, i uprzedzenia. Koniec końcem siedzenie w Reichenhallu z założonymi rękoma i czekanie na wiadomość, czy panu Maszce podoba się zaofiarować swą rękę pannie Pławickiej, stało się dla Połanieckiego wprost niemożliwe. Lidka powtarzała także od czasu do czasu prośbę do matki, by wracać do Warszawy, więc i Połaniecki postanowił wracać, tym bardziej, że zbliżał się termin, w którym obaj z Bigielem mieli rozpocząć nowy interes. Postanowienie to przyniosło mu na razie wielką ulgę. Wróci, zajrzy położeniu z bliska w oczy i może coś przedsięweźmie. Zawsze było to coś więcej niż siedzieć w Reichenhallu i pani Emilia i Lidka przyjęły wiadomość o jego wyjeździe bez zdziwienia. Wiedziały, że przyjechał tylko na kilka tygodni i spodziewały się rychło zobaczyć go w Warszawie.
Pani Emilia miała także w połowie sierpnia wyjechać. Przez resztę miesiąca postanowiła zostać razem z Waskowskim w Salzburgu, potem zaś wracać do Warszawy. Tymczasem przyrzekła Połanieckiemu, że doniesie mu kilkakrotnie o zdrowiu Lidki, a oprócz tego będzie pisała do Maryni, by dowiedzieć się, jakie są naprawdę jej myśli względem Maszki. W dniu wyjazdu obie panie wraz z Waskowskim odprowadziły go na kolej. Gdy już był w wagonie, uczyniło mu się nieco żal odjeżdżać, bądź co bądź nie wiedział, jak się wszystko obróci w Warszawie, tu zaś otaczały go najżyczliwsze istoty, jakie miał na świecie. Wychylony przez okno patrzył na smutne oczęta Lidki, podniesione ku niemu, i na przyjazną twarz pani Emilii z takim uczuciem, jakby to była jego rodzina. I znowu uderzyła go nadzwyczajna piękność młodej wdowy, jej aż nadto delikatne rysy, anielski wyraz twarzy i jej postać zupełnie panieńska, przybrana w czarną suknię. Niech pan będzie zdrów, mówiła pani Emilia, i niech pan do nas napisze z Warszawy. Mniej więcej za trzy tygodnie się zobaczymy. Za trzy tygodnie, powtórzył Połaniecki. Napiszę z pewnością. Do widzenia, Lituś. Do widzenia, niech się pan kłania Ewce i Joasi. Dobrze. I wyciągnął jeszcze rękę przez okno. Do widzenia. Niech panie pamiętają o przyjacielu. Nie zapomnimy, nie zapomnimy. Chce pan, żebyśmy odmawiały nowennę na pańską intencję? Pytała z uśmiechem pani Emilia. Dziękuję i za to. Dobrze. Do widzenia, profesorze. Pociąg ruszył w tej chwili. Panie poczęły machać jeszcze parasolkami, póki coraz śpieszniejszy oddech lokomotywy nie przesłonił kłębami dymu i pary okna, przez które wyglądał Połaniecki. Mamo, spytała Lidka, czy naprawdę trzeba mówić nowennę za pana Stacha? Trzeba, Lituś, on dla nas taki dobry, trzeba prosić Boga, żeby był szczęśliwy. A czy on jest nieszczęśliwy? Nie, to jest, widzisz, każdy ma swoje zmartwienie i on ma swoje. Ja wiem, ja słyszałam w Chiemsee, odrzekła dziewczynka. I po chwili dodała ciszej. Będę mówiła nowennę. A profesor Waskowski, który przy całej swej poczciwości nie umiał nigdy utrzymać języka, rzekł po chwili do pani Emilii, gdy Lidka poszła naprzód. To złote serce i on kocha obie panie jak brat. Teraz, gdy nam specjalista powiedział, że nie ma najmniejszej obawy, mogę wszystko powiedzieć. To Połaniecki umyślnie go sprowadził, bo się zaniepokoił o małą w Chiemsee. On? Spytała pani Emilia. No widzi pan, co to za człowiek. I łzy wdzięczności zakręciły się jej w oczach. Po chwili zaś dodała. Ale ja mu się odpłacę za to, bo dam mu Marynię. Połaniecki odjeżdżał również z sercem przepełnionym życzliwością i wdzięcznością dla pani Emilii, albowiem człowiek, któremu się coś nie powiedzie i który wskutek tego popada w zmartwienie, żywiej odczuwa przyjaźń ludzką. Siedząc więc teraz w kącie wagonu i mając świeżo w myśli obraz pani Emilii, mówił sobie: o tak, Gdybym się był w niej zakochał, co za spokój, co za pewność szczęścia. I cel w życiu byłby znaleziony. Wiedziałbym, dla kogo pracuję, wiedziałbym, że czymś jestem, że moje istnienie ma jakiś sens. Ona mówi wprawdzie, że nie wyjdzie za mąż, ale za mnie? Kto wie? Tamta może być sobie doskonałością, ale może mieć także bardzo oschłe serce. Tu uczuł nagle, że jednak o tej myśli spokojnie, podczas gdy na każde wspomnienie tamtej chwyta go jakiś niepokój, zarazem przykry i przyjemny. Czuł, że go coś ciągnie tylko do tamtej. Świeżo oto ściskał rękę pani Emilii i uścisk ów nie zostawił mu żadnego wrażenia, podczas gdy dziś jeszcze pamiętał ciepło dłoni panny Maryni i doznawał pewnego rodzaju dreszczu na samo tym wspomnienie. I aż do Salzburga myślał już tylko o tamtej. Tym razem myśli jego poczęły nawet przybierać kształt, jeśli nie postanowień, to pytań, jak ma względem niej postąpić i co w tym zbiegu rzeczy jest jego obowiązkiem. Nie da się zaprzeczyć, że ja jestem przyczyną sprzedaży krzemienia, mówił sobie. Krzemień nie tylko miał dla niej tę wartość pieniężną, jaką dałoby się może z niego wyciągnąć, gdyby nie przyspieszona sprzedaż, ale i tę wartość, którą przywiązywało do niego jej serce. Otóż pozbawiłem ją jednej i drugiej. Krótko mówiąc, skrzywdziłem ją. Postąpiłem prawnie, ale to dla sumienia złożonego z czegoś więcej niż z paragrafów nie wystarcza. Zawiniłem i przyznaję się do tego, a skoro tak, to muszę to naprawić w jakikolwiek sposób. Ale jak? Na odkupienie krzemienia od Maszki nie jestem dość bogaty. Mógłbym to może uczynić, rozwiązując spółkę z Bigielem i wycofując wszystkie moje pieniądze, to zaś jest materialną niemożebnością. Bigiel mógłby przez to upaść, więc tego nie zrobię. Pozostaje mi zatem jedno, mianowicie utrzymać z Pławickimi stosunki jakimkolwiek sposobem, a następnie oświadczyć się w krótkim czasie o rękę panny Pławickiej. Jeśli dostanę kosza, to przynajmniej uczynię, co do mnie należy. Ale tu ów drugi wewnętrzny człowiek, o którym Połaniecki wspomniał, zabrał głos i począł mówić. Nie zasłaniaj się kwestią sumienia. Gdyby panna Pławicka była starsza o dziesięć lat i brzydka, to mógłbyś tak samo przyczynić się do sprzedaży krzemienia, pozbawić ją wszystkiego, czegoś pozbawił i do głowy ci by nie przyszło oświadczać się o jej rękę. Powiedz, że sobie od razu, że panna Pławicka ciągnie cię jak obcęgami za pomocą swojej twarzy, oczu, ust, ramion, całej postaci. I nie oszukuj się. Lecz Połaniecki trzymał w ogóle krótko tego drugiego wewnętrznego człowieka i traktował go czasami bardzo niegrzecznie. Zgodnie więc z tą metodą powiedział mu.
Naprzód nie wiesz, głupcze, czy i w takim razie nie starałbym się krzywdy nagrodzić. Że zaś w tym wypadku chcę ją wynagrodzić, oświadczając się o pannę, to właśnie jest naturalne. Ludzie oświadczają się zawsze kobietom, które im się podobają, nie zaś takim, do których czują odrazę. Jeśli więc nie masz nic lepszego do powiedzenia, to milcz. Wewnętrzny człowiek próbował jeszcze kilku nieśmiałych uwag, jak na przykład, że pan Pławicki może kazać zrzucić pana Połanieckiego ze schodów, że mogą go w najlepszym razie przez próg nie puścić. Ale pan Połaniecki jakoś się tego nie uląkł. Ludzie, myślał, nie chwytają się dziś takich środków, jeśli zaś Pławiccy mnie nie przyjmą, to tym gorzej dla nich. Przypuszczał jednak, że jeśli mają choć trochę taktu, to go przyjmą. Zresztą wiedział, że pannę Marynię będzie widywał u pani Emilii. Rozmyślając w ten sposób, przyjechał do Salzburga. Była godzina czasu do nadejścia pociągu z Monachium, który miał jechać do Wiednia, więc postanowił przejść się po mieście. Tymczasem w sali restauracyjnej ujrzał nagle jasny, kraciasty pidżak Bukackiego, jego monokl i jego małą głowę nakrytą jeszcze mniejszym, miękkim kapeluszem. Bukacki czy jego duch? Zawołał. Uspokój się, Połaniecki, odpowiedział z flegmą Bukacki, witając go tak, jakby się rozstali przed godziną. Jak się masz? Co ty tu robisz? Jem kotlet na margarynie. Do Reichenhallu. Tak. A ty do domu? Tak. Nie oświadczyłeś się pani Emilii? Nie. Więc ci przebaczam. Możesz jechać. Schowaj koncepta na lepszą porę. Lidka jest bardzo zagrożona. Bukacki spoważniał i podniósłszy brwi począł mówić. Ajaj, czy to zupełnie pewne? Połaniecki opowiedział mu pokrótce, jakie jest zdanie lekarzy. Bukacki milczał przez chwilę, następnie rzekł. I nie ma tu człowiek być pesymistą. Biedne dziecko i biedna matka. W razie nieszczęścia zupełnie sobie nie wyobrażam, jak ona je zniesie. Ona jest ogromnie religijna, ale strach o tym myśleć. Wyjdźmy trochę na miasto, rzekł Bukacki. Tu można się udusić. I wyszli. Po drodze Bukacki począł powtarzać. I nie ma tu człowiek być pesymistą. Cóż jest taka Lidka? Po prostu gołąb. Każdy by jej pożałował, tylko śmierć nie pożałuje. Połaniecki milczał. Sam nie wiem teraz, mówił Bukacki. Czy jechać do Reichenhallu? W Warszawie, jak jest pani Emilia, to i ja mogę wytrzymać. Raz na miesiąc oświadczam się jej, raz na miesiąc dostaję od kosza. I tak sobie żyję od pierwszego do pierwszego. Teraz pierwszy minął, więc zatęskniłem do mojej pensji. Czy matka zdaje sobie sprawę ze stanu małej? Nie, dziecko jest zagrożone, ale może być, że pozostaje mu jeszcze z parę lat. Ha, Może nikomu z nas nie pozostaje więcej. Powiedz mi, czy ty często rozmyślasz nad śmiercią? Nie, co mi to pomoże? Wiem, że tę sprawę muszę przegrać, więc sobie głowy nad nią nie łamię, zwłaszcza przed czasem. W tem rzecz, że musimy przegrać, a jednak procesujemy się aż do końca. Oto cały sens życia, które inaczej byłoby tylko nudną farsą, a tak jest zarazem głupim dramatem. Co do mnie, mam teraz trzy rzeczy do wyboru. Albo się powiesić, albo jechać do Reichenhallu, albo do Monachium obejrzeć jeszcze raz Bekliny. Gdybym był logiczny, wybrałbym to pierwsze, ponieważ zaś nie jestem logiczny, więc wybiorę Reichenhall. Pani Emilia warta jest Beklinów i jako rysunek, i jako kolor. Co słychać w Warszawie? Spytał nagle Połaniecki, który to pytanie miał na ustach od początku rozmowy. Widziałeś Maszkę? Widziałem. Kupił krzemień i jest wielkim posiadaczem, a ponieważ ma rozum, więc stara się wszelkimi siłami, by się nie wydać zbyt wielkim. Jest łaskawy, wyrozumiały, pobłażliwy, przystępny, to jest zmienił się na korzyść. Nie moją wprawdzie, bo cóż mnie to może obchodzić, ale zapewne na swoją własną. Nie żeni się z panną Pławicką? Słyszałem, że ma ochotę. Twój wspólnik Bigiel coś o tym wspominał, również jak i o tym, że krzemień został kupiony w warunkach zbyt dla Maszki korzystnych. Na miejscu dowiesz się o tym lepiej. Gdzie są obecnie Pławiccy? W Warszawie. Mieszkają w hotelu rzymskim. Mała wcale nie brzydka. Byłem u nich jako kuzynek i rozmawiałem o tobie. Mogłeś wybrać milszy dla nich przedmiot rozmowy. Pławicki, który jest rad z tego, co się stało, powiedział, że im oddałeś przysługę. Zapewne niechcący, ale oddałeś. Pytałem panny, jakim sposobem poznała cię dopiero w Krzemieniu. Odpowiedziała mi, że w czasie jej bytności w Warszawie musiałeś być zapewne za granicą. Rzeczywiście, wyjeżdżałem wtedy w interesach domu do Berlina i bawiłem tam długo. Owóż urazy w nich dla ciebie nie spostrzegłem. Tyle się jednak nasłuchałem o miłości panny do zajęć sielskich, że przypuszczam, iż musi być trochę zła, że się ich pozbawił. W każdym razie nie okazuje tego. Być może, że okaże dopiero mnie, a sposobności jej nie zabraknie, gdyż zaraz po powrocie będę u nich. W takim razie oddaj mi jedną małą przysługę. Ożeń się z panną, bo z dwojga złego wolę zostać twoim kuzynem niż tego Maszki. Dobrze, odpowiedział krótko Połaniecki.